Moda na rewitalizację i przywracanie blasku tak fantastycznym wnętrzom nie wzięła się znikąd. Wysokie sufity, oryginalne kolory i ta dbałość o najmniejszy detal wykończenia zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz budynku. Chodźcie ze mną do środka. Słuchajcie dalej. Na dodatek modna lokalizacja, ale przede wszystkim mieszkanie zaprojektowane i wykończone przez architekta w bardzo wysokim standardzie z dbałością o najmniejsze detale. Czy w tych wnętrzach można się zakochać? Zostań ze mną do końca i przekonaj się sam.
When it rains down, learn my lesson at the same time. When we get
Solidne budownictwo z ciekawą ponad stuletnią historią. Mieszkanie pachnie jeszcze nowością, a wszystko to pod okiem architekta, który kocha takie wnętrza.
same crime. No, it don't hurt when it rains down. Learn my lesson at the same time. When we get high, you won't break down.
Lokalizacja: Metro Stadion Narodowy oraz Metro Dworzec Wileński. Niedawno oddana kładka pieszo-rowerowa. Wyposażenie mieszkania. Na podłogach płytki najwyższej jakości firmy Marazzi. W łazience podłoga wyłożona płytkami retro firmy Paradyż. Kuchnia oraz wszystkie szafy w tym mieszkaniu robione na wymiar. Antresola ma ponad 10 metrów kwadratowych. Architekt zaplanował każdy detal oświetlenia tego mieszkania. Wysokość pomieszczenia to prawie 3,5 metra. Lokalizacja pozwala zarówno na wykorzystanie mieszkania do własnych potrzeb, ale też może być świetną inwestycją na przykład do najmu krótkoterminowego. Jedyne mieszkanie na sprzedaż w tej kamienicy od dziś może być Twoje.
Trying to break down, think we were talking about the same.